Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi. Zapraszam Was, moi drodzy, na przekaz horoskop na cały 2021 rok. Zapraszam Was bardzo serdecznie, szanowni Państwo. Tak, w tym horoskopie poruszę kwestie finansowe, uczuciowe, emocjonalne, co do Was przychodzi, z jaką energią wchodzicie. Jeśli ktoś z Państwa zainteresowany jest czytaniem prywatnym, zapraszam do kontaktu ze mną, mail w opisie filmu. Horoskop wygląda podobnie jak ten tutaj na kanale, tylko jest znacznie dużo dłuższy. Dokładam tam więcej kart i dokładam tam więcej sfer, poruszam tam więcej kwestii, jakie zagrożenia, jakie niespodzianki, omawiam też zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, moi drodzy. Pamiętajcie, że tego typu horoskopy na kanale są horoskopami ogólnymi, więc jeśli będą z Wami rezonować, pasować, fajnie. Jeśli nie, no to wróćcie za jakiś czas, bo energia zmienna w tarocie bywa. Dobrze, zaczynamy od stycznia. Styczeń 2021 dla osób spod znaku wagi. Karty pokazują, że wchodzicie z energią swoją, tak? Ze swoją energią, z asem mieczy, czyli tutaj będziecie dużo myśleć, dużo analizować. Karty pokazują się u Was, styczeń to jest czas, kiedy u Was będą kwestie urzędowo, administracyjno-prawno-sądowe odgrywać ważną rolę. Być może niektórzy z Was będą składać wniosek o separację, o rozwód, albo będą oczekiwać na wezwanie, na rozprawę sądową, na rozprawę rozwodową. Tak mi tutaj karty pokazują. Ogólnie karty pokazują, że Wy, moi drodzy, będziecie dużo komunikować się w kwestii pracy, tak? Będziecie dużo mieć pomysłów. Niektórzy z Was będą gdzieś chcieli zakładać własną działalność, gdzieś takie myśli u Was, moi drodzy, będą. Bardzo aktywni będziecie w tym temacie, będziecie chcieli kogoś sobie do współpracy wziąć, jakiegoś wspólnika, kogoś takiego, ale dla innych natomiast karty pokazują, komunikujecie się. Jeśli macie pracę, no to spełniacie się w tej pracy, działacie, jesteście aktywni. Jeśli nie macie pracy, to karty mówią, wszystko będziecie robić, żeby tą pracę dostać, żeby tą pracę znaleźć. Uczuciowo, emocjonalnie, no tutaj naprawdę, tutaj ciężka energia jest, bo tutaj karty mówią, że tutaj jest rozpad relacji, podział dorobku, chęć jakiegoś w końcu takiego konkretnego zdecydowania, co dalej robić. Karty mówią dużo rozmów, dużo wyjaśniania. Karty mówią, wy się troszkę odwracacie, moi drodzy, do pewnych ludzi, do pewnych osób. Nie chcecie za bardzo tej pomocy od innych osób. Luty dla osób spod znaku wagi. W lutym karty pokazują bardzo, o co tutaj, bardzo stabilnie wchodzicie w luty, moi drodzy.
Tak mi tutaj karty pokazują. Więc dla tych osób, które faktycznie będą szukać pracy, to karty pokazują, w lutym podpisujecie umowę i przychodzą do Was pieniądze, przychodzi do Was praca, czujecie się stabilni, jest wszystko ok. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowo-emocjonalne, karty pokazują przeciążenie, przeciążenie wszystkim. Dla niektórych z Was jest to odpowiedzialność za dom, za rodzinę, za finanse, praca, obowiązki domowe, obowiązki rodzinne, to wszystko będzie Was przytłaczać. Dla innych po prostu jakaś praca, praca w domu, praca w ogrodzie, być może jakieś przygotowania działki, gruntu, praca w sadzie, tak? Tutaj karty pokazują dużo bardzo pracy, karty pokazują dużo też przemieszczania się, jakieś sprawy związane z samochodem, być może kupno, sprzedaż samochodu, być może jakaś praca w terenie, jakieś wyjazdy służbowe, dużo bardzo ruchu, dużo działania i jakaś taka energia, atmosfera, kontakt z ludźmi, z przyjaciółmi, ze znajomymi. To wszystko jest w utrudnieniu, bo mi się wydaje, że Wy po prostu nie będziecie mieli czasu i głowy na to, żeby spotykać się z innymi ludźmi. W marzec wchodzicie z energią manipulacji i kłamstwa. Uważajcie, uważajcie, żebyście nie byli toksyczni dla ludzi, dla otoczenia, żebyście nie kłamali, nie naginali faktów, ale też uważajcie na jakąś kobietę, bo jakaś kobieta może Wami manipulować, może Was okłamywać, może Wam mydlić oczy, więc zwróćcie na to uwagę. Jeśli chodzi o pracę i o finanse, jest stabilnie, czujecie się stabilnie, uczuciowo, emocjonalnie, jakaś wdzięczność, jakaś radość do Was napływa. Dla osób w stałych związkach, dla osób, które czują się dobrze w swoim związku, karty pokazują dużo wdzięczności, dużo radości, bardzo tutaj fajnie. Zważajcie tylko na konflikty, bo karty mówią, że mogą w Was gdzieś głęboko siedzieć jakieś zakorzenione schematy, które gdzieś od środka Was po prostu dręczą, męczą, które powodują u Was jakiś konflikt emocjonalny. Uważajcie na to i tutaj jakieś szczęście, jakieś dobre wieści do Was płyną w marcu. Bardzo fajnie, niektórzy z Was być może cieszą się z narodzin dziecka, z narodzin wnuka, wnuczki, być może jakiś nowy pomysł na życie wykluwa Wam się i Wy się z tego tytułu cieszycie. W kwietniu karty pokazują, wchodzicie stabilnie w kwiecień, aczkolwiek tutaj bardzo dużo będzie się dziać wokół Waszego domu, mieszkania. Karty pokazują tutaj jakieś takie szukanie balansu, szukanie stabilizacji, dbanie o dom, dbanie o mieszkanie. Niektórzy z Was być może będą chcieli kupić własny dom, własne mieszkanie albo jakąś działkę, jakiś domek letniskowy, jakiś ogródek działkowy, coś takiego tutaj. Bardzo się mocno, mocno przymierzacie do tego i dużo w tym temacie działacie, wyszukujecie gdzieś w internecie, dajecie ogłoszenia, szukacie, tak? Jeżeli chodzi o pracę, karty pokazują, no tutaj troszkę jakieś wydatki będą Was czekać, więc uważajcie, żebyście naprawdę za dużo w tym marcu nie wydali. Uczuciowo, emocjonalnie rozdrapujecie stare rany, czujecie się oszukani, wykorzystani, zdradzani. Być może dowiadujecie się o jakiejś zdradzie, o jakimś niefajnym działaniu partnera, partnerki. Zwracajcie na to szczególną uwagę. Jakieś przeziębienie Wam się przyplątuje, jakieś zubożenie energetyczne. Uważajcie, uważajcie na jakieś grypsko. W kwiecień wchodzicie ze swoją energią, dużo myślenia, dużo analizowania u Was się, moi drodzy, pokazuje, dużo gdybania, dużo wyciągania wniosków. Być może też kwiecień pokazuje się takim czasem, gdzie dostaniecie wiadomość na temat jakiejś rozprawy, na temat jakiegoś terminu w urzędzie, na temat jakiejś rozprawy sądowej. I tutaj karty pokazują, no wchodzicie w ten kwiecień z taką właśnie energią urzędów, administracji. Wszelkie problemy się będą u Was rozwiązywać. Odkrywacie jakąś tajemnicę na temat Waszego związku, na temat kogoś bliskiego Waszemu sercu. Karty pokazują, może być też tak, że będziecie zaślepieni czymś, zaślepieni kimś. Jakaś tutaj depresja, bezsenność, koszmary, jakieś takie czarnowictwo gdzieś tutaj naprawdę będzie Wam bardzo przeszkadzać. Uważajcie, moi drodzy, na to, kierujcie się swoją intuicją, wyostrzajcie ją, nie pozwólcie, żeby ktoś ani coś Was zaślepiło. Karty pokazują, dla niektórych z Was nachodzi takie oświecenie, zrozumienie, jakiś rozwój, szukanie jakiegoś mentora, nauczyciela do rozwoju, do przepracowania czegoś w sobie. Tu bardzo fajnie się pokazuje. Dla wielu z Was wydatki na dzieci, na wnuki, na młode osoby albo jakieś nowe początki w kwestii pracy, finansów. Dobrze, maj. W maju karty pokazują, moi drodzy, że w maj wchodzicie stabilnie, finansowo jest wszystko ok. Dla osób, które będą miały pracę, które będą szukać pracy, wszystko jest naprawdę po Waszej myśli, pieniądze przy Was są, także tutaj spokojni bądźcie, nie martwcie się o to, ale uczuciowo, emocjonalnie Wy czujecie się w dołku, Wy czujecie się samotni, Wy czujecie się w rozpaczy, Wy bardzo negatywnie będziecie myśleć. Karty pokazują, no to co prawda, to będzie od Was odchodzić, tak? Bo dziesiątka mieczy jest kartą bramy, więc te energie będą się u Was kończyć, ale w momencie, kiedy Wy tego nie puścicie, kiedy Wy cały czas będziecie nad tym ciężkim czymś rozmyślać, rozpaczać, no to będzie Wam to ciężko. Karty pokazują, cały czas gdzieś w głowie Wam będzie siedzieć zdrada, kłamstwa, intrygi, oszustwo, oszustwo partnera, partnerki, osoby bliskiej Waszemu sercu. To cały czas będzie przy Was siedzieć, ale ja mam wrażenie, że Wy w pewnym momencie się ockniecie i Wy zrozumiecie, że życie toczy się dalej i trzeba to w sobie przepracować, puścić i iść w nowe. Tak mi tutaj karty pokazują.
6. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Dobrze. Lipiec. W lipcu karty pokazują, otwiera się dla Was tak jakby szansa od losu na coś nowego. Domykacie pewne sprawy, domykacie pewne problemy, które gdzieś przy Was z początkiem roku będą i dostajecie szansę od losu i idziecie w coś nowe. Zamykacie stare, przychodzi nowe. Domykacie pewne sprawy, nabieracie takiej chęci do życia, przypływ świeżego powietrza u Was się, moi drodzy, pokazuje, taka jasność umysłu, bardzo tutaj fajnie. Niektórzy z Was będą zastanawiać się nad wyjazdem gdzieś naprawdę daleko, nad ułożeniem sobie życia na nowo, z kimś nowym. Dużo nowych możliwości Wam do głowy będzie przychodzić. Bardzo tutaj fajnie, naprawdę otwieracie się, taki jasny umysł, otwarty umysł na nowe możliwości, na nowe życie Wam się, moi drodzy, pokazuje. Niektórzy z Was pokazuje się energia świetnego kontaktu w partnerstwie, w związku, taka stabilizacja, poczucie takiej współpracy. Bardzo tutaj fajnie się, moi drodzy, pokazuje. Jakaś miłość, jakieś zauroczenie, jakaś osoba obdarzy Was ogromną empatią, wrażliwością, miłością. Pokaże Wam, jak być kochanym, jak kochać, da Wam tej czułości. Wy w końcu odżyjecie, Wy w końcu poczujecie tą zmianę w sobie, tak? Jeżeli chodzi o finanse, karty pokazują jakieś instytucje, jakieś urzędy. Będą tutaj upominać się o swoje, o jakąś spłatę, jakieś wiadomości będą do Was napływać. Co niekoniecznie może Wam się to trochę podobać, dlatego w sierpniu karty pokazują, że jeśli nie będziecie tego regulować na bieżąco, jeśli nie będziecie odnosić się do tych listów, do tych wezwań, do tych wiadomości, no to los tak zadecyduje za Was, że Wy coś będziecie musieli, moi drodzy, stracić. Bo w sierpień wchodzicie z energią straty, czyli los decyduje za Was i Wy coś tracicie. Być może jakieś większe finanse, być może jakaś instytucja zajmie Wam jakieś konto, no tutaj jakaś strata się pokazuje, ale ogólnie finansowo no jesteście, moi drodzy, stabilni, aczkolwiek będziecie musieli coś komuś dać, coś spłacić, coś zapłacić, jakąś część siebie oddać na rzecz kogoś, na rzecz czegoś. Uczuciowo, emocjonalnie nowa miłość, zmiany dla osób, które są naprawdę w stałym związku. Karty pokazują od nowa relacji, ale dla tych osób, które czuły się od początku roku spełnione, to taka iskierka nadziei, namiętności, jakieś takie pobudzenie siebie, tak? Na nowo zauroczenie się sobą, zafascynowanie się, ale tutaj w ogóle dla osób wolnych pokazuje mi się nowe uczucie, nowa miłość, coś nowego do Was idzie, zmiana. Bądźcie cierpliwi, uważajcie na kłótnie, na konflikty, możecie się z kimś kłócić. We wrześniu karty pokazują, wchodzicie z energią zawieszenia, Tak mi tutaj karty pokazują. Żal Wam będzie tych pieniędzy, które gdzieś tam musieliście oddać albo będziecie musieli oddać, spłacić, zapłacić komuś. Taka troszkę oschłość będzie u Was się objawiać, brak decyzyjności, taka niechęć, ale ogólnie karty pokazują, że stabilizacja będzie przy Was, tylko to Wy będziecie tak nierealnie podchodzić do pewnych spraw, dużo lęków będzie w Was, dużo myślenia, analizowania. Nie będziecie chcieli podjąć konkretnej decyzji, co dalej ze swoim życiem zrobić. Tak tutaj karty mi pokazują, ale karty mi też pokazują, że jakieś takie kwestie rodzinne, takie wielopokoleniowe gdzieś będą od Was, gdzieś będą u Was ważną rolę odgrywać właśnie w tym miesiącu. Ogólnie nie jest źle. Dobrze, w październik wchodzicie ze swoją energią, moi drodzy, z energią plotek, podglądania, śledzenia kogoś, interesowania się kimś, dużo wiadomości do Was będzie przychodzić. Uważajcie na te wiadomości, bo nie wszystkie mogą być szczere, nie wszystkie mogą być prawdziwe, więc przecedzajcie. Przecedzajcie przez sito, wyważajcie, ważcie słowa, to co mówicie, to co do Was przychodzi. Jednym uchem wpuszczajcie, drugim wypuszczajcie. Nie nakręcajcie się negatywnie, bo karty pokazują, jakiś smutek przy Was się pokazuje, moi drodzy. Gdzieś możecie żyć w świecie iluzji, w świecie fantazji i to tak nie do końca będzie u Was dobre. Jakieś wiadomości na temat kobiety, na temat osoby, która jest taka żywotna, pełna energii, której wszędzie gdzieś jest pełno, karty mówią. W ogóle jakaś tutaj kobieta pokazuje się u Was w utrudnieniu, więc uważajcie, czy to Wasza partnerka, czy to ktoś z Waszej rodziny, czy Wasza matka, teściowa, siostra, ciotka, sąsiadka, koleżanka z pracy, ktokolwiek. Uważajcie na kobietę, bo tu jakieś plotki, niesnaski i niepotrzebne informacje będą Was troszeczkę zubożać. Dobre wiadomości, dobre wieści do Was płyną pod względem finansowym, rozwiązywanie wszelkich problemów, tu bardzo fajnie, wydatki na jakieś dziecko, wspomaganie dziecka albo osoby młodej. Moi drodzy, uczuciowo no taki trochę smutek, ale karty pokazują, będziecie sobie radzić. Dla niektórych z Was romans. Romans, poznajecie kogoś i przeżywacie romans. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Listopad. W listopad wchodzicie z energią romansu, z energią bardzo taką aktywną, z energią zmian, jakieś takie nowe możliwości, dużo pozytywnych myśli gdzieś będzie do Was napływać, moi drodzy. Ja myślę, że Wy w pewnym momencie zrozumiecie, że ten rok był ciężkim rokiem. Początek roku, te pierwsze dwa kwartały były trudne, ciężkie. Nawet te trzy kwartały takie były trochę dość dziwne, ale karty pokazują, że Wy w listopadzie odradzacie się. Wy w listopadzie nabieracie takiej chęci do życia, otwieracie się na kontakty międzyludzkie, częściej spotykacie się z rodziną, ze znajomymi, takie ciepło od Was bije, moi drodzy. Karty pokazują, niektórzy z Was staną przed decyzją taką, czy wejść w związek małżeński, czy nie. Karty pokazują, ale Wy wejdziecie, tak? Niektórzy z Was w listopadzie będą po prostu brać ślub. Tak mi tutaj karty pokazują. W finansach jest stabilnie, jest dużo radości, jest dużo spełnienia, moi drodzy. Tylko wy gdzieś będziecie mimo wszystko, że rodzina przy Was będzie, że bliscy, że dzieci, że wnuki, że te finanse są stabilne, że jakieś problemy się porozwiązywały, to Wy mimo wszystko gdzieś będziecie czuli się samotni i tacy zubożali. A w grudniu karty pokazują, powraca osoba z przeszłości, osoba, która już dawno powinna odejść z Waszego życia, ona powraca, miesza Wam w życiu i Wy znów jesteście w swojej energii, ale jesteście tak w energii negatywnej, dużo frustracji, dużo nerwowości, dużo agresji. Dowiadujecie się znów o jakichś zdradach, niesnaskach. Tutaj karty pokazują, powracacie dużo do spraw z przeszłości, niefajnie, bardzo niefajnie. Izolujecie się, zamykacie się, odgradzacie się, nie pozwalacie nikomu dojść do siebie, pomóc sobie. Grudzień jest bardzo ciężkim miesiącem, listopad bardzo piękny, a w grudniu znów poprzez jakąś osobę, toksyczną osobę, która już dawno powinna odejść z Waszego życia, którą już dawno powinniście wymazać ze swojego życia. Karty pokazują, znów zacznie się w Waszym życiu dziać gwałtowność, porywczość, frustracja, nerwowość. Moi drodzy, zwróćcie na to uwagę i postarajcie się tak zrobić, żeby te energie nie były u Was z końcem roku, bo pamiętajcie, że tarot to nie jest wyrocznia, to jest tylko jedna z wielu możliwości, które mogą być, ale to Wy jesteście kreatorami swojego życia i jeśli Wy już teraz wiecie, że taka osoba, a faktycznie będziecie mieli taką osobę, taka osoba będzie się w Waszym życiu pojawiać w każdym miesiącu, coś będzie mieszać, no to usuńcie ją ze swojego życia raz na zawsze, odetnijcie, zapomnijcie o niej, żeby ona nie pozwoliła Wam zniszczyć tego grudnia, żebyście Wy w nowy rok 2022 weszli radośnie jak w listopadzie, bo grudzień pokazuje się ciężkim miesiącem, ale karty mówią, że mimo wszystko będziecie pokonywać te trudności, będziecie szukać tego balansu w sobie, tej równowagi i karty mówią, że będziecie rozwiązywać wszystkie problemy, tak? I jaka rada dla Was jest od kart, moi drodzy? Macie ogromne wsparcie od sił wyższych. Zwróćcie się do opiekuna, do aniołów, do Boga, do tych istot, do tej istoty, w kogo wierzycie. Módlcie się o pozytywny rok, o zdrowie, o rozwiązywanie problemów, o miłość, o radość. Kreujcie. Ten rok jest rokiem kreowania, więc kreujcie sobie swoje życie takie, jakie chcecie. Nie myślcie negatywnie, nie bądźcie w depresji, nie przyciągajcie tych osób toksycznych, nie przyciągajcie tych problemów. Myślcie naprawdę w samych superlatywach, bo Wy jesteście kreatorami i Wy to, o czym będziecie myśleć, to będziecie mieć, ale przede wszystkim macie duże wsparcie w otoczeniu, więc jeśli macie jakieś problemy, nie macie się komu wygadać, macie problemy ze snem, jakaś depresja Was dopada, no to rozmawiajcie, mówcie o tym, bo naprawdę wokół Was jest jakaś wspaniała duszyczka, co najmniej jedna, a powiedziałabym, że może być ich nawet 17 osób, ale na pewno jest co najmniej jedna i ta osoba naprawdę darzyłaby Was ogromnym wsparciem, pomagałaby Wam, rozmawiałaby z Wami, więc zwróćcie na to, moi drodzy, uwagę. No dobrze, tyle dla Was ode mnie na 2021 rok. Moi drodzy, ja Wam życzę dużo zdrowia, dużo radości, dużo szczęścia. Życzę Wam, żeby te Wasze marzenia się spełniały. Myślcie pozytywnie, kreujcie swoje życie pozytywnie, a ja Was cieplutko pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!